Witam Was, drodzy Państwo, drodzy słuchacze. To może być najważniejszy materiał, jaki kiedykolwiek nagrałam. Mam nadzieję, że sprostam temu wyzwaniu i uda mi się przekonać przynajmniej część z Was do tego, co chcę dzisiaj powiedzieć. To nie jest zwykła wypowiedź, to jest apel. Apel o rozsądek, o odpowiedzialność, o chwilowe oderwanie się od własnych politycznych przekonań. Dzisiaj będę mówiła o tym, co dzieje się w Europie i o tym, dlaczego nadchodzące wybory prezydenckie mogą być najważniejszymi w naszym życiu. Zapraszam na odcinek. Aby zrozumieć, co dzieje się dzisiaj w Europie, należy cofnąć się do początku. Cichy hegemon Europy. Po II wojnie światowej Niemcy znalazły się w ruinie, nie tylko fizycznie, ale też moralnie i politycznie. Jednak dzięki planowi Marshalla oraz ogromnej pomocy Zachodu, Niemcy zachodnie zostały odbudowane w zadziwiająco szybkim tempie. Wkrótce stały się gospodarczą potęgą, a po ponownym zjednoczeniu w 1990 roku politycznym liderem nowej, zintegrowanej Europy. Dzisiaj to właśnie Niemcy odgrywają rolę cichego hegemona Unii Europejskiej. Ich wpływ nie polega na otwartej dominacji, lecz na systemowym kierowaniu kluczowymi procesami politycznymi, prawnymi i gospodarczymi w strukturach europejskich. Komisja Europejska, Europejski Bank Centralny czy Parlament Europejski. Wszystkie te instytucje w mniej lub bardziej formalny sposób znajdują się pod silnym wpływem Berlina. Weźmy na przykład Europejski Bank Centralny. Chociaż Europejski Bank Centralny teoretycznie reprezentuje całą strefę euro, jego model działania jest podporządkowany niemieckiemu stylowi myślenia o gospodarce. Zresztą kto był przez lata prezesem Bundesbanku i zasiadał w Radzie Prezesów Europejskiego Banku Centralnego? Jens Weidmann, czyli wpływowy strażnik niemieckich interesów. A nie wspomnę, że sama siedziba Europejskiego Banku Centralnego znajduje się we Frankfurcie nad Menem, czyli symbolicznie i praktycznie blisko Berlina. Niemcy jako samozwańczy przywódcy Europy. Jednym z najbardziej trafnych i przystępnych opracowań na temat współczesnej polityki Niemiec jest książka politolog dr Magdaleny Ziętek-Wielomskiej. Bardzo polecam, Niemiecki sen o imperium. Autorka pokazuje, że Niemcy, choć formalnie wyrzekły się aspiracji imperialnych po II wojnie światowej, w praktyce od wielu, wielu lat dążą do odtworzenia swojej dominującej pozycji w Europie. Tyle, że nie poprzez czołgi, lecz poprzez prawo, gospodarkę, media i instytucje unijne. Niemcy konsekwentnie wykorzystują instrumenty integracji europejskiej do realizacji swoich właśnie narodowych interesów, ukrywając je za hasłami europejskiej solidarności czy wspólnych wartości. W rzeczywistości chodzi często o podporządkowanie innych państw polityce i interesom Berlina. Warto wskazać także na ideologiczne źródła tej polityki.
Marzenie o euroimperium, w którym Niemcy będą odgrywać rolę centrum cywilizacyjnego i politycznego. Taki model opiera się na przekonaniu o wyższości niemieckiego porządku prawnego, instytucjonalnego i kulturowego nad narodowymi systemami innych państw. I w tej perspektywie, kiedy już znamy marzenia Niemców, nagle zaczynamy rozumieć, dlaczego Niemcy tak stanowczo wspierają centralizację władzy w Unii Europejskiej i dlaczego promują rozwiązania ograniczające suwerenność państw członkowskich, zwłaszcza tych, które stawiają opór, jak Polska czy Węgry. Dominacja poprzez interesy, energetyka, klimat, migracja. Jednym z najbardziej jaskrawych przykładów tej dominacji było forsowanie projektu Nord Stream, gazociągu łączącego Rosję z Niemcami. Z pominięciem oczywiście Polski i krajów bałtyckich. Mimo licznych ostrzeżeń, że uzależnia on Europę od Kremla, projekt był promowany jako czysto biznesowy. Dopiero sytuacja na Ukrainie obnażyła prawdziwe konsekwencje tej polityki. Również unijna polityka klimatyczna, tak samo ambitna, jak i niedorzeczna, bo oderwana od realiów krajów Europy Środkowo-Wschodniej. W znacznej mierze odpowiada interesom niemieckiego przemysłu i klasy politycznej. Pod przykrywką walki o środowisko wdrażane są regulacje, które uderzają w mniej zamożne państwa członkowskie. To samo dotyczy polityki migracyjnej, gdzie narzucanie solidarności oznacza de facto przymuszanie krajów takich jak Polska do przyjmowania migrantów, których Niemcy sami już nie są w stanie integrować. Dobitnym przykładem ukrytej presji Niemiec jest sytuacja polskiego rolnictwa. Rolnicy od dawna protestują przeciwko unijnym regulacjom Zielonego Ładu, które choć przedstawiane jako konieczne z ekologicznego punktu widzenia, no to w praktyce doprowadzają do upadku rodzinne gospodarstwa rolne. Uderzają w produkcję, ograniczają swobodę upraw, narzucają nierealne wymogi środowiskowe. Ale to nie tylko kwestia gospodarczej konkurencji z Niemcami, którzy chcieliby oczywiście zdominować rynek żywności w Europie. To także kalkulacja polityczna. No bo popatrzcie, tam gdzie istnieją silne, zorganizowane grupy zawodowe, jak rolnicy, górnicy czy transportowcy, tam istnieje realne zagrożenie dla planów politycznej centralizacji. Silne grupy społeczne potrafią protestować, potrafią się mobilizować, ale też mobilizować społeczeństwo, stawiać opór. Dlatego ich osłabienie staje się celem, choć nigdy oficjalnie przyznanym. Niemcy. Państwo, które działa na zasadzie po trupach do celu. Niemcy pokazali, że są cierpliwi, wytrwali i strategiczni. Ich polityka nie jest oparta na emocjach czy chwilowych impulsach, ale na długofalowej wizji.
Wizji dominacji w Europie. W odróżnieniu od krajów, które kierują się sentymentem, lojalnością lub poczuciem sprawiedliwości, Niemcy jak drapieżnik potrafią długo czekać, kalkulować i w odpowiednim czasie zaatakować. Ich cel? Zakończenie budowy czwartej Rzeszy, zintegrowanej, czyli centralnie sterowana Europa pod niemieckim kierownictwem. Dowodem tej bezwzględnej konsekwencji jest choćby gotowość do zmiany własnej konstytucji, jeśli wymaga tego nowa strategia. Pod koniec marca 2025 roku Niemcy ogłosiły radykalną zmianę w swojej polityce obronnej. Wbrew swojej powojennej tradycji pacyfizmu i demilitaryzacji, Bundestag zgodził się na ogromne zwiększenie budżetu wojskowego i infrastruktury, a zmiany te zostały wpisane do konstytucji, co w Niemczech nie jest procedurą prostą ani symboliczną. To pokazuje, że kiedy w grę wchodzi interes narodowy i wizja przyszłej dominacji, Niemcy nie mają oporów, by zmieniać nawet fundamenty działania swojego kraju. A popatrzcie, co w Polsce się mówi. Tak, niech Niemcy się zbroją, ponieważ da nam to gwarancję bezpieczeństwa. No, nic głupszego nie słyszałam. Niech Niemcy się zbroją, tak? Popatrzcie, jak Niemcy potrafią się zjednoczyć. Co powiedział premier Bawarii Söder w debacie przed głosowaniem? Historyczne czasy wymagają historycznych decyzji. Jego zdaniem obecne czasy są bardziej niebezpieczne nawet niż okres zimnej wojny. I Söder zwrócił uwagę na zagrożenie ze strony agresywnej Rosji oczywiście i nieobliczalności USA po przejęciu władzy przez Donalda Trumpa. Czyli USA to wrogowie, Rosja to wróg, musimy budować niemiecką silną armię. A w 2023 roku niemiecki rząd pierwszy raz w historii opublikował dokument Strategia Bezpieczeństwa Narodowego Niemiec, który po raz pierwszy otwarcie mówi o globalnych ambicjach Berlina. Niemcy nie ukrywają już, że chcą mieć wpływ na porządek międzynarodowy, że chcą budować strategiczną autonomię Europy, co w praktyce oczywiście oznacza unijną zależność od niemieckiej armii, od niemieckiej dyplomacji i niemieckiego przemysłu zbrojeniowego. Czyli w momencie, kiedy USA wychodzą z Europy, zostajemy z niczym. Nasz sprzęt kupiony w Stanach Zjednoczonych nie będzie mógł być serwisowany, więc gdzie my będziemy kupować sprzęt, jeżeli nie w Niemczech? Oddajemy także naszą armię pod jurysdykcję Niemiec. Niemcy, a wojna na Ukrainie. Wojna potrzebna do budowy Europy bez Ameryki. Wojna rosyjsko-ukraińska stała się dla Niemiec pretekstem do przebudowy ładu europejskiego na własnych zasadach. Retoryka strachu przed Rosją oraz nieufności wobec USA, szczególnie po wyborze Donalda Trumpa, służy Berlinowi do budowania narracji, w której jedyną alternatywą dla chaosu jest silna, scentralizowana Europa kierowana przez oczywiście Niemcy.
To nie jest przypadek, że premier Bawarii właśnie Söder wprost powiedział, że czasy są groźniejsze niż zimna wojna, a zagrożenie płynie zarówno z Rosji, jak i z nieobliczalnych Stanów Zjednoczonych. To nie tylko ocena sytuacji geopolitycznej, ale część przygotowania opinii publicznej do przyjęcia nowej roli Niemiec jako gwaranta bezpieczeństwa Europy w miejsce USA. Gdyby celem Berlina było realne zakończenie wojny, doprowadzono by do negocjacji pokojowych, zaproponowano by nową architekturę bezpieczeństwa z udziałem Ukrainy, otwarto by debatę o roli Rosji i Zachodu bez fałszywego idealizmu. Ale to się nie dzieje, bo wojna daje Berlinowi kilka kluczowych korzyści. Mianowicie uzasadnia gigantyczne zbrojenia i budowę europejskiej armii i oddanie polskiej armii, tak jak już wcześniej powiedziałam, pod jurysdykcję Niemiec. Pozwala centralizować władzę w Unii Europejskiej pod hasłem bezpieczeństwa. Marginalizuje kraje narodowe i konserwatywne głosy, na przykład Polskę. Delegitymizuje wpływy USA, przedstawiając je jako niestabilne i nieprzewidywalne. I jaki jest cel? Strategiczna autonomia Europy, czyli Europa bez Ameryki. W niemieckich dokumentach politycznych od strategii bezpieczeństwa po wystąpienia liderów SPD pojawia się wciąż to samo hasło: strategiczna autonomia Europy. Oznacza ono jedno: Europa bez USA, za to z Niemcami jako centralnym mocarstwem. I taki projekt nie miałby szans powodzenia w czasach pokoju. Dlatego trwająca wojna, choć dramatyczna, staje się dla unijnych elit okazją do forsowania zmian, które wcześniej były niemożliwe do przeprowadzenia. W tym kontekście nie dziwi ich determinacja w podtrzymywaniu konfliktu poprzez kolejne dostawy broni, sankcje czy mechanizmy zamrażające realne negocjacje pokojowe. Wszystko to pozwala budować nową Europę w warunkach kryzysu. Politycy jako narzędzia wpływu. Polska jako jedno z największych państw Europy Środkowo-Wschodniej ma potencjał, by odgrywać samodzielną rolę w kształtowaniu losów Europy. Jednak ten potencjał może zostać zablokowany i często bywa przez ludzi, którzy pełniąc funkcje publiczne w Polsce faktycznie realizują interesy sił zewnętrznych. W tym kontekście szczególnej uwagi wymagają politycy, którzy choć formalnie reprezentują Polskę, częściej działają w zgodzie z interesami europejskich elit niż z wolą polskiego społeczeństwa. Ich kariera, poglądy i powiązania wskazują, że są częścią większego układu. Układu, w którym najważniejsze decyzje zapadają poza demokratyczną kontrolą obywateli. Donald Tusk jako przewodniczący Rady Europejskiej Były, odgrywał kluczową rolę w kształtowaniu polityki Unii Europejskiej. Choć formalnie miał być neutralnym arbitrem, jego wypowiedzi i decyzje często budziły kontrowersje w Polsce. Wielu zarzuca mu, że nie zabierał głosu, gdy interes Polski był zagrożony, a jednocześnie wspierał działania Komisji Europejskiej wymierzone w polski rząd. Jego późniejsza aktywność na polskiej scenie politycznej także wpisuje się w ten schemat. Obrona unijnych mechanizmów nacisku na Polskę przy jednoczesnym ignorowaniu suwerenności i woli obywateli. No i drugi człowiek, który jest właściwie przedłużeniem ręki Donalda Tuska, no to jest Rafał Trzaskowski. Jako prezydent Warszawy, no, polityk dosyć aktywny, Trzaskowski wielokrotnie prezentował postawę, która przez wielu odbierana jest jako sprzeczna z polityką Polski, z polską racją stanu. Jego udział w inicjatywach takich jak Pact of Free Cities czy bliskie związki z niemieckimi fundacjami i think tankami wzbudzają pytania o lojalność wobec wartości narodowych. Wypowiedzi podważające decyzje rządu polskiego, publiczne krytykowanie Polski za granicą, wszystko to tworzy obraz polityka zakorzenionego bardziej w sieci wpływów za granicą niż w polskich realiach. Grupa Bilderberg. Elitarna sieć poza kontrolą społeczną. W tle tej układanki pojawia się często zapomniany, ale niezwykle wpływowy gracz. Grupa Bilderberg. To zamknięte forum spotkań, na których pojawiają się najważniejsze postaci światowej polityki, finansów, mediów i przemysłu. Spotkania są niejawne, niedostępne dla opinii publicznej, nie powstają z nich oficjalne protokoły ani żadne zobowiązujące deklaracje. Oficjalnie to tylko wymiana poglądów, a nieoficjalnie to właśnie tam budowane są sieci lojalności i wpływów, które później oddziałują na politykę międzynarodową. Zaproszeni goście otrzymują szansę kariery w zamian za ideologiczną zgodność i gotowość do realizowania ustalonych wcześniej scenariuszy. Fakt, że politycy tacy jak Donald Tusk czy Rafał Trzaskowski są powiązani z organizacjami i instytucjami obecnymi na spotkaniach Bilderberg, rodzi się poważne pytanie, czy ich decyzje i poglądy są wynikiem demokratycznego mandatu, czy raczej efektem uczestnictwa w zamkniętych, elitarnych strukturach, których interesy nie zawsze pokrywają się przecież z interesami narodowymi. Nie jest tajemnicą, że Rafał Trzaskowski uczestniczył w jednym z takich spotkań, być może tych spotkań było więcej, nie wiem. Co samo w sobie nie jest przestępstwem oczywiście, ale w kontekście jego późniejszych działań politycznych nie może być ignorowane. Miękka władza. Media, fundacje i think tanki.
Władza nie zawsze objawia się wprost. Czasem nie potrzeba czołgów, by podporządkować sobie społeczeństwo. Wystarczy odpowiednio kształtować jego sposób myślenia, reakcje emocjonalne i interpretację wydarzeń. W tym celu idealnie nadają się narzędzia tzw. soft power, czyli media, fundacje, organizacje pozarządowe i instytucje eksperckie. Media, strażnicy przekazu. Współczesne media w Polsce w ogromnej części należą do kapitału zagranicznego, głównie Niemiec. To oznacza, że kontrola nad informacją i definiowanie tematów debaty publicznej często nie spoczywa w polskich rękach. Przykładowo, niemieckie koncerny medialne mają duży udział w rynku prasy regionalnej i kolorowej w Polsce. Przez lata kształtowały one określony obraz Unii Europejskiej jako jedynej słusznej drogi, marginalizując głosy krytyczne lub przedstawiając je jako ekstremizm. Nie jest także tajemnicą, że niektóre tematy, takie jak krytyka polityki migracyjnej Unii Europejskiej, Zielony Ład czy Nord Stream, są często cenzurowane, bagatelizowane albo przedstawiane w sposób manipulacyjny. Cenzura nie musi być bezpośrednia, wystarczy dobór ekspertów, ton narracji i ramy debaty, by przeciętny obywatel nie miał szansy wyrobić sobie własnego zdania. Fundacje. Ideologia pod przykrywką dobra publicznego. Fundacje i organizacje pozarządowe, NGOsy, pełnią dziś rolę koni trojańskich ideologii. W Polsce funkcjonują setki organizacji finansowych z zagranicy, w tym z Niemiec, Francji, USA czy bezpośrednio z Komisji Europejskiej. Choć oficjalnie zajmują się prawami człowieka, walką o demokrację czy edukacją obywatelską, w praktyce często promują konkretną agendę ideologiczną. Na przykład fundacje wspierające federalizację Unii Europejskiej, promocję ideologii gender, masową migrację czy ograniczanie suwerenności państw narodowych. Przedstawiają się jako te nowoczesne i postępowe, marginalizując i ośmieszając wszystkie alternatywne punkty widzenia jako nacjonalizm lub populizm. Wiecie, inne zdanie to jest szurstwo. Think tanki, czyli fabryki opinii. Think tank to instytut ekspercki, który odgrywa kluczową rolę w legitymizowaniu określonych kierunków polityki. Na pozór think tanki są neutralne i naukowe, często są w rzeczywistości narzędziami interesów konkretnych państw lub korporacji. W Polsce aktywne są m.in. think tanki powiązane z Niemcami, np. Fundacja imienia Friedricha Eberta, Fundacja Konrada Adenauera czy inne, które Szkolą młodych polityków, dziennikarzy i aktywistów, działają z pozycji ekspertów europejskich, ale w praktyce często promują rozwiązania korzystne dla Berlina, takie jak większa centralizacja w Unii Europejskiej, odejście od polityki energetycznej opartej na węglu czy solidarność migracyjna. Media, fundacje i think tanki to dziś nowoczesne narzędzia wpływu, które nie używają przymusu, lecz perswazji, no i presji społecznej. Ich celem nie jest przekonywanie, lecz formatowanie sposobu myślenia, waszego sposobu myślenia, języka debaty, horyzontu tego, co akceptowalne. W rękach zewnętrznych interesów ta miękka siła może być równie skuteczna jak polityczny nacisk czy ekonomiczne sankcje. A społeczeństwo, które nie potrafi rozpoznać tych mechanizmów, staje się łatwym celem. Niemcy potrafią wyciągać wnioski i wiedzą, że w dzisiejszych czasach należy działać z rozwagą i sprytnie. Wojna o tożsamość, edukacja, pamięć narodowa i ograniczanie wolności wypowiedzi. Nie wystarczy zdominować państwo gospodarczo czy politycznie. Aby trwale podporządkować sobie społeczeństwo, trzeba zmienić jego tożsamość, zakwestionować fundamenty kulturowe i przekonać ludzi, że ich własna historia, język czy religia są przeszkodą w nowoczesnym świecie. W Polsce ten proces trwa od lat, ale od niedawna, szczególnie po roku 2020, nabrał wyjątkowej dynamiki. Edukacja jako narzędzie dekonstrukcji. Szkoła, która kiedyś uczyła dumy z bycia Polakiem, dziś coraz częściej uczy wstydu. Coraz mniej mówi się o bohaterach narodowych, a coraz więcej o polskich winach w historii Europy. W imię europeizacji marginalizuje się tematykę niepodległościową, walki z komunizmem, zbrodni sowieckich czy heroizmu żołnierzy wyklętych. W miejsce historii narodowej pojawia się agenda globalistyczna i lewicowo-liberalna, edukacja seksualna, ideologia gender, polityka klimatyczna, dekolonizacja kultury, równość narodów i ras, ale rozumiana w sposób, który zawsze uderza w to, co lokalne i tradycyjne. I popatrzcie, co dzieje się z nauczycielami, którzy próbują się temu przeciwstawić. No są marginalizowani, uczniowie, którzy myślą inaczej, piętnowani. Kultura, odcięcie od korzeni. Polska kultura przez wieki była tarczą przed germanizacją, rusyfikacją i ideologicznymi eksperymentami Zachodu. Dziś kultura staje się polem infiltracji. W teatrach, filmach i mediach promuje się antynarodowy przekaz. Polska jako kraj zacofany, nietolerancyjny, katolicki, czyli zaściankowy beton, który winien dogonić Zachód i wyrzec się swoich wartości. Wiele projektów kulturalnych jest dotowanych z funduszy unijnych, zagranicznych ambasad lub NGO-sów, ale tylko pod warunkiem, że promują określony przekaz, czyli różnorodność, inkluzywność, europejskość. Polska jako dumny naród staje się niewygodna.
zastępowana przez obraz Polski jako prowincji większego tworu, federacyjnej Europy. Polityka historyczna. Kto pisze historię, ten rządzi przyszłością. W przeszłości zaborcy wiedzieli, że naród bez własnej historii przestaje być narodem. Dziś robi się to samo, ale bardziej subtelnie, przez przepisywanie historii. Zmienia się sposób, w jaki młode pokolenia uczą się o II wojnie światowej, PRL, Solidarności, Kościele katolickim czy nawet o Konstytucji 3 maja. W publicznej narracji częściej pojawiają się polscy sprawcy niż polskie ofiary. Wzmacnia się tezy o nacjonalizmie, ksenofobii, antysemityzmie, które mają rzekomo być częścią polskiej tradycji. Tymczasem realni agresorzy, Niemcy, Rosja, znikają w ogólnych sformułowaniach typu reżimy totalitarne lub Europejczycy XX wieku. Niestety, naród, który wstydzi się swojej przeszłości, nie będzie walczył o swoją przyszłość. Myślozbrodnia. Nowe regulacje dotyczące mowy nienawiści, których projekt podpisały władze w 2025 roku, przedstawiane są jako narzędzie walki z przemocą słowną i ochrony mniejszości. W rzeczywistości jednak mogą stać się i najprawdopodobniej, nie najprawdopodobniej, w 100% staną się mechanizmem cenzury i represji wobec ludzi o poglądach konserwatywnych, patriotycznych czy chrześcijańskich. Ustawa ta posługuje się wyjątkowo nieprecyzyjnym językiem, nie definiuje jasno, czym jest nienawiść, co oznacza mowa wykluczająca, czy kto decyduje o tym, co jest językiem przemocy. W praktyce daje to możliwość karania za wypowiedzi, które nie są agresywne, lecz niewygodne politycznie. Jestem pewna, że wobec tych przepisów niniejszy vlog również jest mową nienawiści, ponieważ śmiem mieć swoje zdanie i je wypowiadać. Przecież już dzisiaj widać, że największe ryzyko dotyczy tych, którzy krytykują ideologię gender, przymusową migrację, działania Unii Europejskiej czy uprzywilejowanie mniejszości kosztem większości w imię walki z ekstremizmem. Może dojść przecież do sytuacji, w której cytowanie Biblii, sprzeciw wobec redefinicji rodziny czy obrona granic będą traktowane jak przestępstwo. Wolność słowa jest warunkiem istnienia wolności myślenia i tożsamości narodowej. Kto chce przejąć kontrolę nad narodem, musi najpierw kontrolować to, co ten naród może powiedzieć. I właśnie to dziś dzieje się w Polsce, pod pozorem postępu i tolerancji. I na koniec. Polska stoi na rozdrożu. Nadchodzą wybory prezydenckie, a wybór Rafała Trzaskowskiego na prezydenta oznacza wprost osłabienie naszej suwerenności, ale także poważne zagrożenie dla podstawowych wartości obywatelskich. Mam na myśli na przykład totalne ograniczenie wolności wypowiedzi, przejście od lekkiej perswazji do permanentnej cenzury. I to wszystko w granicach prawa. Aby do tego nie doszło, musimy my, Polacy, się zjednoczyć. Pokazać Niemcom, czym jest polskość i co oznacza być Polakiem, ponieważ, proszę Państwa, Niemcy tego nie rozumieją, ponieważ nigdy nie wykształcili w sobie uczucia miłości do ojczyzny. Zamiast tego znają tylko pęd za władzą i ekspansją. I niestety nikt ich obecnie nie zatrzymuje, dlatego są tak niebezpieczni. Oto, co musimy zrobić. Po pierwsze, pójść na wybory. Dla tych z Państwa, którzy mieszkają poza granicami Polski, w opisie filmu zostawiam link, za pomocą którego będziecie mogli zapisać się na wybory. Wystarczy mieć ważny dokument potwierdzający Waszą tożsamość. Po drugie, bez względu na nasze indywidualne sympatie polityczne musimy zagłosować na kandydata, który ma realną szansę wejść do drugiej tury i wygrać z Trzaskowskim. To nie jest czas na głosowanie dla zasady, na niszowych kandydatów, którzy choć mogą mówić mądrze różne rzeczy, nie wykluczam, po prostu nie mają żadnych szans w tej rozgrywce. To jest moment, w którym trzeba się zjednoczyć ponad podziałami. Rozpraszanie głosów w tej sytuacji tylko wzmacnia Trzaskowskiego moim zdaniem i jeśli chcemy go zablokować w drugiej turze, cała opozycja powinna skoncentrować się na dwóch realnych kontrkandydatach, a według sondaży są to Mentzen i Nawrocki. No niestety, takie są realia. Głos oddany na kogoś innego, choćby w dobrych intencjach, w praktyce może działać na korzyść Trzaskowskiego. Podam wam taki przykład z życia. Mam takich znajomych, którzy popierają Grzegorza Brauna. Niestety kompletnie nie rozumieją tej wyższej konieczności i działania ponad podziałami, o których mówię w tym nagraniu. Ci ludzie są tak zapatrzeni w swoją rację, że nawet logiczne argumenty do nich nie przemawiają. Braun ma w porywach 5% poparcia, a oni dalej wierzą, że jest w stanie wygrać wybory. Nie, proszę Państwa, nie jest w stanie, ponieważ nawet gdyby stał się cud i Braun wszedłby do drugiej tury, to gwarantuję Wam, że nie ma szans z Trzaskowskim. Z bardzo prostego powodu. Otóż Braun ma wokół siebie także bardzo negatywny elektorat, który nigdy na niego nie zagłosuje. Są to ludzie, których Braun po prostu nie przekona do swojej osoby, ponieważ ich zdaniem Braun jest osobą skrajnie kontrowersyjną. Rozumiecie, o co mi chodzi? Nie chodzi o to, czy Braun ma słuszność w tym, co mówi, ale o to, jakie ma realne szanse na wygraną, ewentualnie, gdyby znalazł się w takiej sytuacji, z Trzaskowskim w drugiej turze wyborów. Bo chyba nie macie wątpliwości, że Trzaskowski, mając swój stały i dość duży elektorat, no wejdzie do drugiej tury. Wiem, że każdy z Was ma swojego faworyta, którego uważa za najlepszego, ale te wybory nie są o tym, tylko o tym, kto realnie może wygrać i kto ma szansę zatrzymać Trzaskowskiego. I jeszcze jedno, bardzo ważna rzecz, bardzo ważna. Zwycięstwo kandydata opozycji musi być wyraźne, by nikt nie mógł podważyć wyniku i na przykład stwierdzić, że wybory są nieważne, bo ingerowały w nie służby Kremla.
Każda wymówka będzie brana pod uwagę przez nich. To bardzo ważne w sytuacji, gdy stawka jest tak wysoka, a interesy zewnętrzne tak wyraźne. Musimy działać rozważnie, ale zdecydowanie, mądrze. Dziś nie chodzi o ideały, a o przetrwanie polskiej suwerenności, kultury, pamięci historycznej i wolności słowa, czyli naszej ojczyzny. Wierzę, że to możliwe. Wierzę w Polskę i nie wyobrażam sobie, by mogło jej nie być. Wierzę w Polaków i jak pisał nasz wieszcz Adam Mickiewicz, nasz naród jest jak lawa, z wierzchu zimna i twarda, sucha i plugawa, lecz wewnętrznego ognia 100 lat nie wyziębi. Plwajmy na tę skorupę i zstąpmy do głębi. Możemy ochronić nasz kraj, ale tylko zjednoczeni. Pozdrawiam Was, kochani, trzymajcie się ciepło. Cześć.